What you fantasize about. I, I know what you I know, I know.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Siemanko mordeczki, z tej strony ekipa kropka p l. Dzisiaj yy, będzie nagrywany challenge. Mam balony, w których są zadania przygotowane, challenge. Yy, pomagała mi przy tym moja mama, więc gratulujemy. Yy, no i co? No i zaraz rozpoczynamy, nie? A i ten content dzisiaj, a i content na YouTube się mój zmienia, bo jest kwarantanna i niby ma być to do wakacji, to w maskach macie chodzić. Więc content się zmienia i będziemy się wyda-, wy-, widywać w maseczkach. Wy też róbcie sobie odstępy tam w sklepach od ludzi, żebyście nie byli chorzy. E, pokażę wam, jakie mam maski. Taką mam, taką mam maskę. Można założyć sobie. O, taka. E, taka jeszcze jedna, taka sama. Trzy maseczki mam w sumie. E, dobra. Przy tym filmie ma być dwadzieścia łapeczek w górę, bo dawno nie było czegoś fajnego. E, fajnych, dobrych filmów. Stosujcie się do tego, co mówią e, w telewizji, jak i w wiadomościach, żeby było mniej przypadków zakażenia koronawirusem. Więc lecimy z tym filmikiem. E, pierwszym balonem będzie zielony. Trzeba będzie po prostu go jakoś zniszczyć e, w ten sposób. Nie wyszło. Robimy jeszcze raz. Nie wyszło. Robimy po prostu trzy razy, jak nie wyjdzie, to po prostu nogą. Nie wyszło. Robimy, wstajemy sobie i pierwsze zadanie poszło w tym momencie. Robimy sobie rowerek. E, rowerek, czekajcie, poprawię tylko telefon, bo żeby było wszystko pięknie. No i co? Rowerek robimy. Rowerek, pierwszy challenge. No i co, myślę, tak z minutę to będziemy robić. E, pamiętajcie, subskrybujcie kanał, bo to jest bardzo ważne. Wbiliśmy tysiąc siedemdziesiąt subików przez dzisiejszego live'a z Call of Duty. A i content się z Fi-, Fortnite'em skończył. Nie wiem, kiedy się zobaczymy w Fortnite'cie, ale będzie ważne to. Spotkamy się za niedługo. Już jutro w Call of Duty Warzone. Okej. Pierwsze zadanie mamy zrobione. Pierwsze zadanie było rowerek. No i co? Znowu bawimy się w to, co mówię. Czyli boksujemy sobie, boksujemy, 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 boksujemy. Nie pykło. Teraz robicie tak. Boksujecie sobie. Znaczy chcę troszkę, żeby film potrwał fajnie, nie?
Nie wyszło. I jeszcze raz, jak nie wyjdzie, walcie. Nie wyszło. Nie wyszło. Dobra. Wstajemy. Rzucam go tu. Patrzcie, jak dziwnie się otworzył balon. To poleciało do drzwi i się odbiło. Ale co? No i rozpoczynamy z kolejnym challenge'em. Przez moją mamę wykonane. Zrobiło to e, przysiady. No to co? Zrobimy z trzydzieści przysiadów. E, trzydzieści przysiadów zrobimy. Ładnych, perfekcyjnych. Czekajcie, żebym się trochę dalej cofnął. I teraz.
One love, time for my lady, time for my baby. Up to the sky, I, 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 I. One love is enough for my baby, enough for my lady. I don't know why, I, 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 I.
Mamy trzydzieści. E, pierwsze dwa challenge były to rowerek i przysiady. Rowerek troszkę porobiliśmy. To teraz czas się zabrać za kolejnego balona. Kolejnym balonem jest balon fioletowy. Więc rozpoczynamy. Pokażę wam. To będzie łatwiutki do zrobienia. Walniemy po prostu w podłogę. Czekajcie. Nie wyszło. Jak to nie wyjdzie, to... No to trudno, nie? Nie wyszło. Spróbujemy tak. Spróbujemy. Dwa zadania, które wyleciały dołem. Nie wyleciały zadania. Ale tamte poszły. Sobie daleko.
Bieg bokserski. To będzie trwało przez trzydzieści sekund. Biorę zegarek. I co? Rozpoczynamy zaraz ten wielkie przedsięwzięcie. Jeszcze chwila. I co? Bieg bokserski to wygląda tak, że stoicie, walicie w miejscu. Sportowe challenge. Bardzo chciałem te sportowe. I co? Lecimy. No i już. Elegancko. Trzy, trzy zadania. Przysiady, rowerek, bieg bokserski. Teraz bierzemy sobie, wybiorę balona z zamkniętymi oczami i stanę na niego. Okej. W tym balonie trafiliśmy na dwa zadania. I to będzie tak. Odbijamy balon głową i nogą. To mi się wydaje, że to zrobimy przez trzydzieści sekund. A pompki z dwadzieścia pompek. To pierw zrobimy to odbijanie balona yy, głową i nogą. Więc bierzemy sobie yy, balona. No i co? Zaczynamy z zegarkiem. Za chwilę już. No to co? Lecimy, nie? Lecimy sobie ładnie tutaj. Musimy na nogę naprowadzić. Głowa. Noga. Noga. Nie może spaść, bo się skończy odcinek. Jakby co, w tym balonie nic nie ma. Przygotowałem go do challenge. Nie wiedziałem, że ma takie weźmie. I co? Zaraz skończymy. Jeszcze chwila i... Dobra. Mamy to.
Teraz bierzemy tą kartkę. No i to jest pompki. To są pompki moje mordy. Więc pompeczki ładnie do potworku. No i co? Lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia. Zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić. Tu były. Odbijamy balon głową i nogą, to było zrobione. Pompki były zrobione, przysiady były zrobione, e, rowerek był zrobiony, e, bieg bokserski też. I teraz ostatni balon e, został, że tak powiem, do skończenia tego ładnego challenge'u, wyzwań sportowych przez moją mamę. Same sportowe były, myślałem, że coś będzie jeszcze takiego, ale w sumie poprosiłem o to, żeby sportowe. Więc tak. Widzicie tego balona? Nie widzicie. Nie widzicie tego balona już, bo go nie będzie. I zadanie to pajacyki. W sumie ja jestem, więc zrobię trzydzieści. No i robimy pajacyki. Cofamy się ładnie do... Okej. Okej, to, to będzie na tyle. Jeszcze zrobimy takie coś. W sumie zrobiłem wszystkie wyzwania mojej mamy. Więc teraz robimy taki challenge. Sobie go sam wybrałem teraz. Będzie po prostu przedłużony odcinek. I w tym odcinku będzie e, będzie takie coś, że odbijamy balona nogami, nogami po prostu. I ile najwięcej razy odbiję. Czas, start. Lecimy.
Jak spadnie, przechodzimy wtedy. Możesz też twoim, to bym sobie pomagać. Hm. Mogę sobie pomagać. Nie, wy możecie. Tylko ja, bo ja ten challenge robię. Możecie sobie na głowę. I to zakończy nam challenge. Dobra, z ściany weszło. Ładnie. A teraz wejdzie teraz drugi. Musimy ogarnąć dwa. Nie wyszło. Ten spadnie, to już kończymy. No i co? No i to mamy, więc teraz spróbujemy zrobić. Rzucić się na te balony. Będą dwa balony, musimy na nie skoczyć. Dwa na raz. Dobra. dwadzieścia łapeczek przy tym filmie. I robimy kolejne challenge sportowe z balonami. Więc ja was wszystkich pozdrawiam. Do zobaczenia, cześć, uważajcie na siebie podczas kwarantanny, podczas koronawirus. Stosujcie się do wiadomości, do internetu. Na internecie też są poważne, ładne pytania, odpowiedzi do podczas co można robić podczas, podczas kwarantanny. Ja ten czas sobie robię odcinki dla was, streamuję, wbijam suby. No i to, to chyba na tyle, nie? Zrobiliśmy naprawdę ładną, dużą robotę. Więc dwadzieścia łapeczek w tym, przy tym filmie. Udostępniajcie znajomym, rodzicom, że można wszystko podczas kwarantanny. Rozumiecie, nie? No. Podczas yy, kwarantanny, w sensie koronawirus. Ja nie mam kwarantanny, ale nie chcę też mieć. Więc tak to wygląda. No i co, mordeczki. Widzimy się w następnym odcinku. Jak bijecie przy tym dwadzieścia łapeczek, robimy kolejny, pamiętajcie. Ekipa P L pozdrawia i widzimy się rano na streamie. Do zobaczenia, cześć. Możecie donaty wysłać. Wchodzicie do byle jakiego live'a, klikacie typ donation, wysyłacie czym chcecie. Donajcika, kwotę powyżej dziesięciu, kwotę powyżej, powyżej dziesięciu złotych możecie mi wysłać. I wtedy macie moderatora, czyli jedenaście złotych moderator. Chyba że dobijecie pełną liczbę subów, jak taki jeden chłopak, yy, co dzisiaj ze mną w Call of Duty grał. Więc pozdrawiam wszystkich jeszcze raz. Do zobaczenia, cześć.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.